Zbyszko poszedł naprzód w dzień, obejrzał barci, zobaczył, że jest blisko ogromny ślad na błocie. Rozmówił się z bartnikiem Wawrkiem, który nocami sypiał w pobliżu w szałasie, razem z parą srogich podhalskich kundli, ale właśnie miał już wynieść się do wsi z powodu chłodów jesiennych. Obaj rozrzucili szałas, zabrali psy, tu i ówdzie rozsmarowali trochę miodu po pniach, by zapach znęcił zwierza, za czym Zbyszko wrócił do domu i począł się gotować na wyprawę. Ubrał się dla ciepła w kubrak łosi, bez rękawów, na ciemię nawdział żelazny czepiec z drutu, aby niedźwiedź nie mógł mu obedrzeć skóry z głowy. Wreszcie wziął widły dobrze okute, dwuzębne, z zadziorami i topór stalowy, szeroki, na dębowym toporzysku, nie tak krótkim, jakich zażywają cieśle. O wieczornym udoju był już u celu i wybrawszy sobie dogodne miejsce, przeżegnał się, zasiadł i czekał. Czerwone promienie zachodzącego słońca świeciły między gałęziami chojarów. Po wierzchołkach sosen tłukły się wrony, kracząc i łopocząc skrzydłami. Gdzieniegdzie kicały ku wodzie zające, czyniąc szelest po żółciejących jagodziskach i po opadłych liściach. Czasem śmignęła po buczku chybka kuna. W gąszczach odzywał się jeszcze świergot ptaków, który stopniowo ustawał. O samym zachodzie nie było w boru spokoju. Przeszło niebawem opodal Zbyszka stado dzików z wielkim hałasem i fukaniem, a potem kłusowały łosie długim rzędem, trzymając jeden drugiemu łeb na ogonie. Suche gałęzie trzeszczały im pod racicami i las aż dudnił. One atoli, połyskując czerwono w słońcu, dążyły do błota, gdzie im było nocą bezpiecznie i błogo. Nareszcie zorze rozpaliły się na niebie, od których wierzchołki sosen zdawały się płonąć jak w ogniu, i zwolna jęło się wszystko uspokajać. Bór szedł spać. Mrok wstawał od ziemi i podnosił się w górę ku świetlistym zorzom, które też w końcu poczęły omdlewać, zasępiać się, czernieć i gasnąć. Teraz, póki się wilki nie odezwą, to będzie cicho, pomyślał Zbyszko. Żałował jednak, że nie wziął kuszy. Mógłby był bowiem z łatwością położyć dzika lub łosia. Ostatnie blaski znikły i uczyniła się noc zupełna. Wiatr ustał, nie było nawet zwykłego szumu w wierzchołkach sosen. Kiedy niekiedy spadała tu i ówdzie szyszka, wydając na tle ogólnego milczenia odgłos mocny i donośny, ale zresztą było tak cicho, że Zbyszko słyszał własny oddech.
W ten sposób przesiedział długi czas, rozmyślając naprzód o niedźwiedziu, który mógł nadejść, następnie o Danusi, która z dworem mazowieckim jechała w dalekie strony. Przypomniał sobie, jak ją chwycił na ręce w chwili rozstania z księżną, jak jej łzy spływały mu po policzku. Przypomniał sobie jej jasną twarz, jej przetowłosą główkę, jej chabrowe wianuszki, jej śpiewanie, jej czerwone trzewiczki z długimi nosami, które całował na odjezdnym. Wreszcie wszystko, co zaszło od chwili, jak się poznali. I ogarnął go taki żal, że jej nie ma blisko. I taka po niej tęsknota, że całkiem w niej zatonął. Stracił pamięć, że jest w lesie, że czatuje na zwierza, a natomiast począł sobie mówić w duszy: pójdę jak tobie, bo mi nie żyć bez ciebie. I czuł, że tak jest. I że musi jechać na Mazowsze, bo inaczej skapieje w Bogdańcu. Przyszedł mu na myśl Jurand i jego dziwny opór, więc pomyślał, że tym bardziej trzeba mu jechać, aby się dowiedzieć, co to za tajemnica, co za przeszkody i czyby jakowyś pozew do walki na śmierć nie zdołał ich usunąć. Wreszcie wydało mu się, że Danusia wyciąga do niego ręce i woła: bywaj, Zbyszku, bywaj. Jakże mu do niej nie iść? I nie spał, a widział ją tak wyraźnie, jakby w zjawieniu albo we śnie. Jedzie teraz oto Danuśka obok księżny, brząka jej na luteńce i pośpiewuje, a myśli o nim. Myśli, że go ujrzy niezadługo, a może się i obziera, czy on za nimi w skok nie pędzi, a on tymczasem w boru ciemnym. Tu ocknął się Zbyszko i ocknął się nie tylko dlatego, że sobie przypomniał bór ciemny, ale i dla tej przyczyny, że z dala za nim ozwał się jakiś szelest. Wówczas ścisnął mocniej widły w garściach, nadstawił uszu i począł słuchać. Szelest zbliżał się i po niejakim czasie stał się całkiem wyraźny. Chrupały pod czyjąś ostrożną stopą suche gałązki, szurały opadłe liście i jagodziska. Coś szło. Chwilami szelest ustawał, jak gdyby zwierz zatrzymywał się przy drzewach i wówczas robiła się taka cisza, że Zbyszkowi poczynało aż w uszach dzwonić. Po czym znów odzywały się kroki, wolne i przezorne. W ogóle było w tym zbliżaniu coś tak ostrożnego, że Zbyszka ogarnęło zdziwienie. Musi się stary psów bać, które tu były przy szałasie, rzekł sobie. Ale może to i wilk, który mnie zwietrzył? Tymczasem kroki ucichły. Zbyszko jednak słyszał wyraźnie, że coś zatrzymało się może o 20 albo 30 kroków za nim i jakby przysiadło. Obejrzał się raz i drugi, ale lubopnie rysowały się w zmroku dosyć wyraźnie. Nie mógł nic dojrzeć. Nie było innej rady, tylko czekać. I czekał tak długo, że aż zdziwienie ogarnęło go po raz wtóry. Niedźwiedź nie przyszedłby tu przecie spać pod barcią, a wilk byłby mnie już zwietrzył i też by nie czekał do rana.
I nagle mrowie przeszło go od stóp do głowy. A nuż to co paskudnego wylazło z błota i zachodzi mu z tyłu? Nuż niespodzianie chwycą go jakieś oślizłe ramiona topielce albo zajrzą mu w twarz zielone oczy upiora. Nuż się coś roześmieje okropnie tuż za nim albo zza sosny wylezie sina głowa na pajęczych nogach. I uczuł, że pod żelaznym czepcem włosy poczynają mu się jeżyć. Lecz po chwili szelest odezwał się przed nim i tym razem wyraźniejszy jeszcze niż poprzednio. Zbyszko odetchnął. Przypuszczał wprawdzie, że to samo dziwo obeszło go, a teraz zbliża się z przodu. Ale to wolał. Chwycił wygodnie widły, podniósł się cicho i czekał. Wtem nad głową usłyszał szum sosen, na twarzy uczuł silny powiew ciągnący od strony błota, a jednocześnie do jego nozdrzy doleciał swąd niedźwiedzi. Nie było teraz najmniejszej wątpliwości. Szedł miś. Zbyszko jednej chwili przestał się bać i pochyliwszy głowę wytężył wzrok i słuchał. Kroki zbliżały się ciężkie, wyraźne. Swąd czynił się ostrzejszy. Wkrótce dało się słyszeć sapanie i pomruk. Byleby nie szło dwóch, pomyślał Zbyszko. Ale w tej chwili zobaczył przed sobą wielki i ciemny kształt zwierzęcia, które idąc z wiatrem do ostatniej chwili nie mogło go zwietrzyć, tym bardziej, że zajmował je zapach rozsmarowanego po pniach miodu. Bywaj, dziadku! Zawołał Zbyszko, wysuwając się spod sosny. Niedźwiedź ryknął krótko, jakby przerażony niespodziewanym zjawiskiem, lecz był już zbyt blisko, aby mógł ratować się ucieczką, więc w jednej chwili podniósł się na zadnie łapy, rozwarłszy przednie jak do uścisku. Tego właśnie czekał Zbyszko. Zebrał się w sobie, skoczył jak błyskawica i całą siłą potężnych ramion oraz własnego ciężaru wbił widły w piersi zwierza. Cały bór zatrząsł się teraz od przeraźliwego ryku. Niedźwiedź chwycił łapami widły, chcąc je wyrwać, ale z zadziory przy ostrzach wytrzymały, więc poczuwszy ból, zagrzmiał jeszcze straszliwiej. Chcąc dosięgnąć Zbyszka, wsparł się na widłach i wbił je w siebie mocniej. Zbyszko, nie wiedząc, czy ostrza weszły dość głęboko, nie puszczał rękojeści. Człowiek i zwierz poczęli się szarpać i szamotać. Bór trząsł się wciąż od ryku, w którym brzmiała wściekłość i rozpacz. Zbyszko nie mógł jąć topora, nie wbiwszy poprzednio drugiego zaostrzonego końca wideł w ziemię. Niedźwiedź zaś, chwyciwszy za osadę łapami, miotał nią i Zbyszkiem, jakby rozumiejąc, o co chodzi, i mimo bólu, który sprawiało mu każde poruszenie utkwionych głęboko ostrzy, nie dając się podeprzeć. W ten sposób straszna walka przedłużała się i Zbyszko zrozumiał, że siły jego w końcu wyczerpią się. Mógł także upaść, a wówczas byłby zginął, więc zebrał się w sobie, wytężył ramiona, rozstawił nogi, wygiął grzbiet jak łuk, by się nie przewrócić na wznak, i począł powtarzać przez zaciśnięte zęby. Moja śmierć albo twoja.
I chwycił go wreszcie taki gniew, taka zawziętość, że istotnie wolałby był w tej chwili sam zginąć, niż bestię puścić. Wreszcie zawadziwszy nogą o korzeń sosny, zachwiał się i byłby padł, gdyby nie to, że w tej chwili stanęła przed nim jakaś ciemna postać i drugie widły podparły bestię, a jednocześnie głos jakiś zawołał mu tuż nagle nad uchem: toporem! Zbyszko w uniesieniu walki ani na jedno mgnienie oka nie zastanowił się, skąd mu niespodziewana pomoc nadeszła, natomiast chwycił topór i ciął straszliwie. Trzasnęły teraz widły, złamane ciężarem i ostatnią konwulsją zwierza. Ów zaś zwalił się jakby piorunem rażony na ziemię i począł na niej chrapać. Lecz zaraz ustał. Nastała cisza, przerwana tylko głośnym oddechem Zbyszka, który wsparł się o sosnę, gdyż nogi chwiały się pod nim. Po chwili dopiero podniósł głowę, spojrzał na stojącą obok siebie postać i przeląkł się, myśląc, że to może nie człowiek. Ktoś jest? Zapytał niespokojnie. Jagienka, odpowiedział cienki niewieści głos. Zbyszko aż zaniemówił ze zdziwienia, oczom własnym nie wierząc, ale wątpliwości jego nie trwały długo, gdyż głos Jagienki ozwał się znowu na krzesam ognia. Wraz ozwał się szczęk krzesiwa o krzemień, iskry poczęły się sypać i przy ich migotliwym blasku ujrzał Zbyszko białe czoło, ciemne brwi i wysunięte naprzód usta dziewczyny, które dmuchały w zatloną hubkę. Wówczas dopiero pomyślał, że ona przyszła do tego boru, żeby mu dać pomoc, że bez jej wideł mogło być z nim źle. I poczuł tak wielką wdzięczność dla niej, że nie namyślając się długo, chwycił ją w pół i ucałował w oba policzki. A jej hubka i krzesiwo wypadły na ziemię. Daj spokój, czego? Poczęła powtarzać stłumionym głosem, ale jednocześnie nie usuwała mu twarzy, owszem, ustami dotknęła nawet niby przypadkiem ust Zbyszka. On zaś puścił ją i rzekł: Bóg ci zapłać. Nie wiem, co by się bez ciebie przygodziło.